Siemano, kuzyn, chcę ci pokazać build, nad którym aktualnie pracuję. Jest to build bazujący na sadzeniu i podlewaniu roślinek, o którym pewnie już coś tam słyszałeś, gdzieś tam widziałeś. Rzeczywiście bazuje na tym, że robimy sobie AOE, w którym wychodzą nam roślinki z ziemi i zadają obrażenia. Jednocześnie rzucamy sobie takie fissure'y, które wybuchają, jednocześnie rzucamy sobie Thunderstorma, który gdzieś tam to wszystko podlewa, sprawia, że roślinki szybciej rosną, zadają więcej obrażeń i nakładają tam inne efekty. To, co teraz zobaczysz, to od razu zaznaczam, jest to postać około 6 maksymalnie godzinna. Ona tam powiedzmy świeżo co wyszła z kampanii i tak dalej. Nie było tutaj robionych bardzo dużo optymalizacji. Natomiast chcę ci pokazać, w którym kierunku to idzie, jak ona działa, jak ona funkcjonuje, jak ona sobie radzi. Bo jeżeli szukasz na przykład castera, znudziło ci się, nie wiem, granie z parkiem czy czymkolwiek innym, no to ten build otwiera kilka nowych takich fajnych ścieżek możliwości, takiego innego trochę świeżego gameplayu, który może ci się spodobać. Działa na zupełnie innym skalowaniu obrażeń, działa na zupełnie innym sposobie zadawania obrażeń niż te wszystkie spele, którymi wcześniej graliśmy. Także pokrótce chcę ci to pokazać. Oczywiście ta postać będzie rozwijana cały czas na bieżąco, więc jeżeli też tym grasz bądź myślisz, żeby sobie tym zagrać, to oczywiście zapraszam cię na swoje streamki, na których cały czas będę ją rozwijał, czy jednocześnie wrzucał też materiały z tego na YouTube'a, także nie chcesz ominąć progresu tej postaci, to zapraszam do subskrypcji, czy tam czegokolwiek chcesz, tak? No dobra, ale od samego początku. Ja gram wersję bez Cast on Crit, także niektóre rzeczy trzeba jeszcze robić samoistnie. To się może w przyszłości zmieni, zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Natomiast pierwszym skillem, którego używamy, jest to Thrashing Vinesy. One w naszym AOE wypuszczają, tak jak widzisz tutaj, macki dookoła nas i zadają obrażenia fizyczne. To jest spell fizyczny, który skaluje się z właśnie Physical Spell Damage, breakuje armora, nakłada na przykład Impale'a, o czym za chwilę, i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony mamy takie veinsy, które się rozchodzą, prawda? I one z tych swoich branchy wypuszczają, tak jak widzisz, takie wybuchy. Te wybuchy zadają również fizyczne obrażenia. A z trzeciej strony, żeby to wszystko nam podlać i żeby nałożyły się specjalne efekty, korzystamy z naszego Thunderstormu. I teraz nam zależy najbardziej na tym, żeby łączyć ze sobą przede wszystkim Thunderstorma z dwoma pozostałymi skillami i te skille między sobą, bo one również też mają między sobą interakcję, ale o tym za chwilę. Natomiast zobacz, co się dzieje. W momencie, kiedy ja rzucam sobie samego brancha, no to mamy tam powiedzmy trzy odnogi, to też w ogóle wynika z supportów, o czym za chwilę sobie porozmawiamy. No i warto dodać, że jak rzucasz sobie tego brancha, prawda, no to tak, no może coś wybuchnie, może niekoniecznie coś wybuchnie. No tutaj widzisz, pojawiły się jakieś kwiatki, tak? Pojawiły się jakieś kwiatki i te kwiatki zadają obrażenia. Natomiast kiedy rzucimy sobie brancha i rzucimy Thunderstorma, automatycznie nam się to overgrownuje, prawda? Każdy jeden branch, który rzucamy, tworzy kwiaty, które wybuchają. Więc zależy nam na tym, żeby zawsze mieć tego Thunderstorma, bo głównie to generuje nam te nasze obrażenia, prawda? I tak samo jest z Thrashing Veinsami. Kiedy rzucamy Thrashing Veinsy, wyskakują nam sobie tam pojedyncze macki, które zadają obrażenia. Natomiast kiedy rzucamy Thrashing Veinsy i deszcz, no to macki zadają więcej i szybciej obrażenia. Także jak najbardziej również te dwa spele chcemy podlewać.
Na ten moment, kiedy idziesz sobie przez mapę, no to on rzeczywiście jest tam powiedzmy two-buttonowy, tak? Bo kiedy idziesz sobie po prostu czyścisz moby, no to chodzisz sobie, klikasz, spamujesz cały czas Thunderstorm i Entangle. No i to jest jakby totalnie ok, jeżeli ci to nie przeszkadza, to jest w porządku. Natomiast kiedy masz coś tam silniejszego, jakąś silną rarkę czy bossa, no to rzucasz sobie Thrashing Veinsy, Entangla i cały czas to podlewasz, tak? Spamujesz cały czas Entanglem, podlewasz sobie to jednocześnie co jakiś czas, mianowicie co 8 sekund, rzucając Thrashing Veinsy. To co warto zaznaczyć, możesz mieć tylko jedne Thrashing Veinsy tam chyba na 6 albo na 8 sekund. Natomiast cały czas możesz spamować sobie Entanglem i cały czas możesz też to podlewać, stać w tym deszczu. Jeżeli chodzi o Ascendancy, na którym gram, no to jest to nowe Asce od Sorki, czyli Disciple of Varashta. I teraz dlaczego zdecydowałem się na to? Generalnie jakby co, ten build można na przykład grać na Oraclu, ze względu na to, że masz tam notkę, która daje ci cały czas kryta, więc możesz sobie na spokojnie grać cast on kryta. Natomiast ta wersja ma dwojakie znaczenie. Generalnie to Asce bazuje na skalowaniu Energy Shielda, takim niejako połączeniu tego z armorem. Na przykład zobacz, pierwsza notka mówi o tym, że mamy minus 1 sekundę do bazowego, do opóźnienia, po którym zaczyna się Energy Shield recharge'ować. Plus samoistnie zwiększa nam recharge rate w momencie, kiedy jesteśmy na low Energy Shieldzie. Kolejną drugą notką, którą byśmy potem wzięli w ramach defensywy, to to, że 60% aktualnego Energy Shielda jest dodane do twojego armoru, które determinuje fizyczną redukcję obrażeń. I akurat ta część drzewka bardzo mocno łączy się z takim dodatkowym buffem, który sobie aktualnie testuję. Jest to Barskin, który mówi o tym, że kiedy jesteśmy uderzeni przez enemy, no to zyskujemy armor o wartości 36% Energy Shielda, który straciliśmy, no i ten buff tam bez supportów trwa 6 sekund. Także layer defensywny bazuje na Energy Shieldzie i na armorze, który wynika z tego Energy Shielda. Kolejną fajną bardzo notką, która jest interesująca, jest to, że możemy założyć fokus, mimo tego, że nosimy staffa, tylko że z 50% redukcją efektów na tym fokusie. I teraz dlaczego to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne? Po pierwsze dlatego, no, że no wiadomo, możemy sobie fiksować czasem staty, czasem resy, dorzucić jakiegoś cast speeda, jakiś spell damage i tak dalej. Natomiast też możemy jednocześnie dorzucić +1 for all spells. Physicale generalnie bardzo dobrze skalują się z all spellsami, a mimo tego, że i tak zmniejszamy sobie efektywność o 50%, no to i tak ta jedynka zostaje, kiedy nakładamy fokus. Zobacz. Teraz mamy 24 poziom, kiedy to ściągniemy, mamy 23, także można wyhaczyć bardzo dobry fokus, no notka jest po prostu świetna. Kiedy mamy +2, no to wiadomo, że redukujemy o połowę i tak zostaje +1, także +2 nam nie wnosi zupełnie, zupełnie, zupełnie nic. Kolejnymi rzeczami, które wnosi nam Ascendancy, jest to nowa mechanika, czyli takie nasze niby miniony, niby nie miniony. Są to takie moby, którym komandujemy. Zobacz, wokół mnie latają sobie takie dwa talizmany od Sekemy i w momencie, kiedy użyję command skilla, przyzwę tego konkretnego moba, to on się pojawia, tylko że widzisz, to nie jest minion. To jest Nasz kompanion, może bardziej w tę stronę, który daje nam jakiś konkretny efekt, prawda? To jest ważne, właśnie one dają nam jakieś konkretne efekty. W tym przypadku mob, którego teraz zobaczyłeś, on po pierwsze daje mi tarczę, redukcję obrażeń, a po drugie regenerację many. Natomiast z drugiej strony mam też moba, którego jeżeli rzucę, któremu jeżeli rozkażę, to on rzuca na przykład takie sztylety w cel. I zobacz, i kiedy cel dostanie tymi sztyletami, to nakłada mu się Critical Weakness on hit i dostaje 50% increased critical damage bonus. A że my będziemy bazować na krycie prędzej czy później, bo będziemy sobie drzewko skalować w tę stronę, będziemy chcieli mieć go jak najwięcej, plus jednocześnie na weapon swapie, o czym też za chwilę powiem, mamy fokus, który też również na to wpływa. No to jest to skill, który masywnie boostuje nam obrażenia na single targecie. Także uważam, że jest to naprawdę bardzo fajne ascendancy, które łączy ze sobą świetną defensywę z fajną możliwością boostowania obrażeń. No fakt faktem, nie jest to build jednoprzyciskowy, wymaga od nas trochę kombienia, szczególnie w tej wersji, kiedy jeszcze nie gramy Cast on Crita, o ile w ogóle będziemy grać Cast on Crita, i jeszcze nie gramy totemów, a wydaje mi się, że będziemy grać totemy, o czym za chwilę opowiem. No bo na przykład kiedy idziemy na bossa, prawda, to rzucamy sobie Veinsy, rzucamy sobie Mana Tempest, jednocześnie cały czas musimy mieć Thunderstorma, spamować Entanglem i w międzyczasie w cel trafić naszym właśnie kompanionem. No i idealnie jeszcze by było, gdybyśmy rzucili sobie Sigil of Power. Także no na ten moment, jeżeli chcesz rzeczywiście grać tym buildem, no to jest to efektywnie no 6 przycisków, które co jakiś czas trzeba klikać w miarę odpowiedniej kolejności, o których trzeba myśleć. Nie jest to one button, że podchodzisz i po prostu strzelasz. Natomiast oczywiście 4 z tych przycisków to są buffy, które my na siebie nakładamy. Dwa to są AOE, które też również trwają jakiś czas, nie trzeba ich spamować. Natomiast jednym przyciskiem, którym rzeczywiście spamujemy, który cały czas mamy przyciśnięty, to jest Entangle, bo on cały czas musi wyrzucać fissury i cały czas chce wybuchać. Jeżeli chodzi o supporty, no to tutaj powiem, że ten build się stosunkowo specyficznie buduje. Jest to fizyczny spell, więc na przykład też breakujemy armor, to jest to, o czym wcześniej mówiłem, i wokół tego też w jakimś stopniu będziemy grać. I może w sumie też zacznijmy od tego. Kiedy mamy cel, który dostaje obrażenia z naszego skilla, fizyczne obrażenia, nakłada się na niego progres tego, jak bardzo rozwalamy jego armor. W momencie, w którym fully zbreakujemy go, jego armor, no to on siłą rzeczy przyjmuje więcej obrażeń fizycznych, no bo siłą rzeczy tego armoru na sobie nie ma. I teraz między Thrashing Veinsami a Entanglem jest pewna taka bardzo ciekawa interakcja, którą wywołujemy właśnie za pomocą supportów. Wrzucamy sobie w Entangla, czyli coś, z czym cały czas spamujemy, to jest nasz spam skill. Wrzucamy sobie taki support lineage'owy jak Uruz Smelting, który mówi o tym, że jeżeli zbreakujemy armor za pomocą tego skilla, fully zbreakujemy, no to dany cel przyjmuje do 20% więcej fizycznych obrażeń, no i w dodatku ten skill otrzymuje 70% more break armoru, czyli jest to skill, którym nie dość, że zadajemy obrażenia i spamujemy, no to jeszcze głównie breakujemy armor na celu. I teraz zobacz, z drugiej strony, i to jest coś, co przydaje się głównie właśnie na rarkach jakichś bardzo trudnych albo na bossach, mamy taki skill, który nazywa się Exploit Weakness. Mówi o tym, że Ten konkretny skill nie może breakować armoru, natomiast może skonsumować zbreakowany armor, żeby zadać 40 more obrażeń. Działa to na takiej zasadzie, że spamujemy skillem, jednocześnie on breakuje armor na naszym celu, jednocześnie rzucamy sobie nasze Thrashing Veinsy i te Thrashing Veinsy ściągają zbreakowany armor, czyli tak jakby odnawiają mu ten armor, żeby one same były więcej. Natomiast przez to, że my spamujemy tym skillem i on bardzo szybko ten armor breakuje na celu, no to my cały czas boostujemy nasze Thrashing Veinsy właśnie za pomocą 40% more obrażeń. Także nie dość, że z jednej strony nasz spam skill, jeżeli sobie po prostu czyścimy mapkę, sprawia, że te moby, które bijemy, no nigdy nie mają praktycznie armoru, no to z drugiej strony, jeżeli mamy już coś trudniejszego, jakieś trudniejsze moby, no to jeszcze wykorzystujemy właśnie tę mechanikę i szybsze breakowanie armoru, żeby cały czas go ściągać i boostować nim Thrashing Veins. A drugim podstawowym supportem, z którego korzystamy, jest to Accelerated Growth, który mówi o tym, że w momencie, kiedy no, mamy te nasze planty, to na tych plantach pojawiają się te właśnie takie wybuchy. Tych wybuchów jest oczywiście znacznie więcej w sytuacji, w której my sobie ten nasz obszar roślinkowy podlewamy. W dodatku nasze wybuchy blindują przeciwników, co oznacza, że no siłą rzeczy też to jest trochę taka nasza defensywa, bo mają mniej accuracy rating. Także po kolei przejdźmy sobie przez wszystkie supporty, które mamy w skillach. Na Thrashing Veinsach mamy właśnie Axe Growtha, mamy Considered Casting, żeby mimo wszystko mieć darmowe 35 mora, bo nie zależy nam na cast speedzie na tym skillu. Prolonged Duration, dlatego żeby no rzadziej, po prostu rzadziej musieć rzucać nasze Thrashing Veinsy, jeżeli na przykład bijemy bossa, i Exploit Weakness, czyli mechanika, o której wcześniej rozmawialiśmy. Jako szósty support można byłoby dorzucić na przykład Hefta, który zwiększa nam też maksymalne obrażenia fizyczne o 30%. Zanim do Thunderstormu, bo tutaj trzeba będzie się przy czymś zatrzymać, to Entangle, czyli bierzemy sobie Branching Fissures, który sprawia, że zamiast jednego branchu mamy tych branchów 3. Zobacz, teraz rzucam 3. Zobacz, teraz rzucam spella, on nam się dzieli. Kiedy wyciągnę, mamy tylko i wyłącznie jedną odnogę, także chcemy mieć Branching Fissure. Potem mamy Uruk Smelting, już o tym rozmawialiśmy, Prolonged Duration, wiadomo, żeby trwały dłużej, żeby podczas Overgrownu miały znacznie więcej wybuchów, no i Accelerated Growth, no i tutaj również możemy na końcu wrzucić Hefta. A jeżeli chodzi o Thunderstorma, no to obok tego, że ten skill nam overgrowuje nasze roślinki, to jednocześnie sprawia, że nasze cele podlewane są znacznie łatwiejsze do zszokowania czy do zamrożenia. Czyli w naszym przypadku jest to naprawdę super interakcja, bo jeżeli szokujemy przeciwnika, jeżeli zadajemy mu lightningowe obrażenia, to nakładamy szoka, który zwiększa obrażenia, które cel przyjmuje. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo fajna interakcja, którą właśnie testuję. Jest to wykorzystanie tego, że zadaje on lightning obrażenia. Mamy coś takiego jak Living Lightning. Jest to taki skill, jest to taki support, który mówi o tym, że jeżeli zadajemy lightningowe obrażenia, no to w dużym skrócie pojawiają nam się takie kuleczki lightningowe, takie miniony, Bo to są miniony, które również zadają obrażenie. Natomiast to nie jest tak, że nam zależy bezpośrednio na obrażeniach z Living Lightning, a na innym techu, który mówi o tym, że my za pomocą naszych physical spelli jesteśmy w stanie impale'ować. Impale działa tak, że bierze cząstkę, porcję obrażeń, które zadaliśmy celowi i umożliwia późniejsze je wykorzystywanie. I tak do 60 stacków, tak? Czyli raz uderzam, czyli powiedzmy uderzam cel 10 razy, powiedzmy po 1000, powiedzmy, że 10% każdego hita zostaje tak jakby zamrożone w celu i teraz przy kolejnym hicie my jesteśmy w stanie odtworzyć te obrażenia, znowu je wyciągnąć, czyli jak zadajemy 1000, to dodajemy jeszcze 10% z poprzedniego, jest to 1100. Tak, to są losowe liczby, żeby pokazać ci, jak to działa. I mamy 30% szansy na to, że zimpalujemy sobie cel na hicie. Tych hitów jest bardzo dużo, więc bardzo szybko dochodzimy na celu do maksymalnej ilości stacków i my je częściej nakładamy, niż je rozbijamy. Dlatego chcemy znaleźć sposób na to, żeby tego Impale'a prokować i jest to właśnie Living Lightning, który jest w stanie to robić. I tak jak mówię, to jest postać, która jeszcze jest w progresie. Tutaj będzie bardzo wiele potencjalnie zmian i eksperymentów, więc jeszcze na szybko przelecę supporty, które mamy no, na naszych tutaj powiedzmy minionach. Jeżeli chodzi o aury, to zamiennie testuję różne rzeczy. Możemy korzystać z Bark Skina, możemy korzystać z Mana Remnantsów, które dość mocno przydają się, bo ten build jest stosunkowo manożerny. Możemy korzystać z Attrition, który mówi o tym, że przy odpowiednich warunkach mamy Culling Strike'a, no i generalnie moby otrzymują do 51% more obrażeń, w zależności od tego, jak długo przy nich przebywamy. Testuję też Briab, który w dużym skrócie działa tak, że storuje obrażenia, który przetrzymuje obrażenia, które zadawaliśmy, żeby potem samemu je obrażać. No i też jest miejsce jeszcze na Coalescence'a, którego ja aktualnie wyciągnąłem. No działa on tak, że po użyciu zaczyna nam się regenerować nasz Energy Shield bez możliwości bycia przerwanym, a że my bazujemy na Energy Shieldzie, to defensywnie jest to naprawdę bardzo świetny skill. Docelowo przy większej ilości spirytu, ja aktualnie mam tylko 100, ale przy 130 raczej celowałbym w wykorzystanie tych trzech, plus jeszcze Coalescence'a, natomiast mimo wszystko Coalescence ma priorytet. Naprawdę zauważysz, że korzystanie z niego podczas mapy jest bardzo, bardzo, bardzo mocno potrzebne i za niego, jeżeli nie masz więcej niż 100 spirytu, raczej wywaliłbym Attrition, bo mimo wszystko aż tak bardzo tego DPS-u nie potrzebujemy. Ewentualnie jeżeli jesteś fine z maną, bo znalazłeś jakiś sposób na regenerację tej many, to możesz wyrzucić mana Remnants. Oczywiście, tak jak mówię, to jest cały czas wersja eksperymentalna. Tutaj wielu supportów jeszcze nie ma powkładanych, niektóre można by było powymieniać. Na to, tak jak mówię, chciałem Ci pokazać, nad czym aktualnie pracuję. Jeżeli chodzi o ekwipunek, to my przede wszystkim chcemy skalować i spell damage, i physical spell damage, ale najbardziej zależy nam na tym, żeby dokładać sobie physical spell skillsy na jak największej wartości, bo tak jak mówiłem, świetnie te obrażenia się z poziomem gemu skalują.
Idealnie byłoby, gdybyś też znajdował broń, która ma critical hit chance'a for spells, no i cast speed, który jest generalnie bardzo, bardzo mocno wygodny. Na weapon swapie natomiast korzystamy z Sigil of Power, no, który masywnie nam boostuje obrażenia na single targecie, i z Effigy of Cruelty, który nakłada nam critical weakness na cele, a przynajmniej dwa jego staki, w sytuacji, kiedy zadamy critical hitsa. I na weapon swapie właśnie wykorzystujemy Thunderstorma, który działa nam sobie w tle, który zadaje obrażenia i który nakłada nam critical weakness. I to widać również po drzewku, w którym również wykorzystujemy i utylizujemy weapon swapa. Zobacz, do pierwszego setu broni mamy przypisane wszystkie elementy odpowiedzialne za spell physical damage i za roślinki i za physical damage. Tutaj również to. Natomiast kiedy bierzemy sobie pierwszy set, no to mamy notki, które zwiększają magnitudę elementów, które nakładamy za pomocą elemental damage'u, sam elemental damage, czy zwiększa nam regenerację many, kiedy ostatnio zszokowaliśmy. Także utylizujemy właśnie tutaj tego weapon swapa. Jeżeli chodzi o resztę drzewka, no to jest to stosunkowo mocno podstawowe. Łączymy sobie cast speed, regenerację many z crit chance'em dla spelli, tutaj również z defensywą Energy Shieldem, z klasterem odpowiedzialnym za przekładanie armoru na Energy Shield i ogólnie zwiększeniem armoru i Energy Shielda, jak i również applyowaniem armoru do Elemental Damage'u, to jest nasz klaster defensywny. Ja to, jak widzisz, no jeszcze nie mam tego dobrze zrobionego, bo tutaj mam głowę z samym tylko i wyłącznie Energy Shieldem, natomiast tak jak mówię, to jest postać w trakcie pracy, to na ten moment generalnie mógłbym wywalić, żeby wykorzystać sobie inne punkty. Idąc dalej, również tutaj Critical Hit Chance i wszystko wokół niego. Jeżeli chodzi o Keystone, to to jest bardzo ważny Keystone, który mówi o tym, że nasze stormy i planty zadają 50% więcej obrażeń i kosztują 50% mniej, ale mają 75% krótszą durację, co nie jest w ogóle problemem, bo i tak trwa to na tyle długo z Prolonged Duration, że na spokojnie sobie cały czas, że nie musimy tym aż tak spamować. Zwiększamy sobie Area of Effect, żeby nie dość, że jak najwięcej wybuchów trafiało ten sam cel, no to jeszcze żebyśmy mieli ten obszar czy naszego Stormu, czy naszych Thrashing Vinesów trochę większy. Również idziemy w Arcane Surge'a i Mana Regeneration, Arcane Surge na Critical Hicie, czy zwiększenie duracji, czy zwiększenie również AOE. Tak jak mówię, na ten moment to drzewko wygląda tak, a co do tego, jak je pozmieniam, no to dowiesz się albo w następnym materiale, albo wpadaj do mnie na streama, żeby dowiedzieć się co, jak i dlaczego. Też jeszcze jest jeden tech, o którym myślę, żeby dorzucić Spell Totem, który możesz skastować tylko w momencie, w którym wykorzystasz 3 Power albo Armor, boże, Endurance Charge, a my możemy wrzucić support, który daje nam 3 charge'a w momencie, kiedy breakujemy armor. Więc tych Endurance Charge'ów bardzo szybko mamy bardzo dużo i możemy je utylizować, wykorzystując na Spell Totem. Będę to testował, będę to sprawdzał, zobaczymy, jak to będzie działać, czy w ogóle to będzie działać. No, możesz zobaczyć gdzieś tam u mnie na streamku. Jeżeli chodzi o resztę EQ, no to jest ono naprawdę bardzo, bardzo podstawowe.
Głowa jest do wymiany, powinna być na armorze, fokus widziałeś, amulet chcemy mieć oczywiście +1 i wyżej, z +2 są jeszcze na razie drogie, a z +3 to już w ogóle nieziemsko. Taki możesz zrobić bardzo łatwy, taki możesz potencjalnie zrobić bardzo łatwo. Kupujesz po prostu +1 jako magiczny, tam za powiedzmy parę C, augmentujesz to greaterem na przykład, jest szansa, że wyleci ci HP tak jak u mnie, bądź może ci polecić cokolwiek innego, co też może się przydać, jak spell damage, jak na przykład spell damage. No i dorzucasz sobie za pomocą esencji jeszcze resisty. Zostają ci 3 dodatkowe sloty, które możesz na przykład zdesekrejtować. Ringi podstawowo zależy nam na cast speedzie, żebyśmy mieli cast speed na obydwu. W tym przypadku mana, HP, żebyśmy byli bardziej defensywni. No i resy. Tutaj no zawsze na casterach ringi są takie średnie, prawda? To nam fiksuje staty, to nam fiksuje resy, to nam daje cast speed. Rękawice, pasy podstawowo, na razie nic jeszcze specjalnego, na razie resy, na razie HP, na razie statystyki. Dobra, kuzyn, tak jak mówię, to by było na tyle. Chciałem ci pokazać, nad czym teraz pracuję. Jest jeszcze tutaj wiele, ale to wiele do zrobienia, ale natomiast jeżeli chcesz grać casterem, specyficznym casterem, to cię do tego zachęcam, bo zabawa na razie wydaje się bardzo w porządku. To by było na tyle. Linki do streamów masz w opisie, jeżeli chcesz zobaczyć, jak mi idzie, i do następnego materiału. Yo!